Cześć, mam na imię Marta, a to mój podcast Gdzie jesteś? O tematyce kryminalnej skupiony wokół osób zaginionych. Dziś zapraszam Cię do wysłuchania szóstego odcinka, w którym przeniesiemy się do roku 1995, do tragicznych wydarzeń, których przebieg do dziś pozostaje tajemnicą. Tajemnicą, która od lat spędza sen z powiek bliskich, ale też wszystkich, w których pamięci pozostaje dziesięcioletnia Ania Jałowiczor. Jest rok 1994. Krystyna i Bolesław Jałowiczor oraz ich dwójka dzieci, dziesięcioletnia Ania i o rok młodszy Dominik, mieszkają w Andrychowie, niewielkim mieście w powiecie wadowickim. Są zgodną, kochającą się rodziną. Taką, która przez otoczenie postrzegana jest niemal jako idealna. Mimo że wynajmują niewielkie mieszkanie i czują się w nim dobrze, to jednak marzą o czymś większym, o czymś swoim. Dlatego też pan Bolesław z czasem porzuca pracę taksówkarza i decyduje się na zagraniczny wyjazd w celach zarobkowych. Nie było to dla rodziny łatwe, a nie było łatwe zwłaszcza dla dzieci, które choć rozumiały, że wyjazd ten da rodzicom szansę na budowę wymarzonego domu, to jednak nie zmieniało to faktu, że bardzo tęskniły za swoim tatą. We Francji pan Bolesław mógł zarobić zdecydowanie więcej niż w Polsce w latach 90. W tym samym czasie pani Krystyna, mama rodzeństwa, pracowała jako ilustratorka. Miała duży talent, który według bliskich rodziny odziedziczyła po niej Ania. Oprócz tego pani Krystyna zajmowała się dziećmi i domem i zdaje się, że przynosiło jej to poczucie spełnienia. Była dobrą, kochającą mamą, która chciała dla swoich pociech jak najlepiej. Dzieci państwa Jałowiczor uczęszczali do andrychowskiej podstawówki, w której mieli wielu przyjaciół. Choć rodzina mieszkała zaledwie kilkaset metrów od szkoły, dzieci codziennie były do niej zaprowadzane oraz z niej odbierane. Po godzinach nauki w domu był czas na wspólną rozmowę o minionym dniu, czas na zabawę i też czas na odrabianie prac domowych. Ania lubiła szkołę, była dobrą uczennicą. Po latach dawne koleżanki Ani wspominają, że dziewczynka zawsze była pomocna, uśmiechnięta, nieskora do zaczepek czy niewywiązywania się ze swoich obowiązków. Wszyscy postrzegali ją jako grzeczną i pilną. Pani Ewelina Gałuszka, przyjaciółka Ani ze szkoły podstawowej, tak wspomina dawną koleżankę.
Ania była moją szkolną koleżanką. Mieszkałyśmy w tym samym bloku, ja piętro wyżej. Codziennie bawiłyśmy się razem. Ania była wyjątkowym dzieckiem, bardzo wrażliwa i delikatna, nigdy nie wdawała się w konflikty z rówieśnikami i ciągle się uśmiechała. Po latach Anię wspomina również pan Marcin, kolega z równoległej klasy, który dziewczynkę poznał na szkolnej wycieczce w Porąbce, urokliwej miejscowości otoczonej górami i lasami. Tam właśnie dwie klasy andrychowskiej podstawówki wybrały się na szkolną wycieczkę, tak zwaną Zieloną Szkołę. Po latach mówi: Anię poznałem na Zielonej Szkole. Ja chodziłam do klasy D, ona do C. Od razu bardzo ją polubiłem. Na stołówce w pensjonacie siedzieliśmy przy sąsiadujących ze sobą stołach, plecami do siebie. Pamiętam, że Ania tęskniła za mamą i czasami płakała, bo nie lubiła niektórych dań. Do dziś mam w pamięci to, jak odwracałem się do niej, kiedy była smutna i głaskałem ją po włosach, pocieszałem ją. Wówczas się uśmiechała. Dziś pan Marcin z sentymentem wspomina Anię jako swoją pierwszą dziecięcą miłość. Podczas wycieczki wręczył jej również pierścionek, który miał wyrazić zainteresowanie chłopca Anią. Przenieśmy się teraz do roku 1994. Właśnie wtedy państwo Jałowiczor decydują, że pani Krystyna tymczasowo dołączy do pana Bolesława i razem z nim podejmie pracę we Francji. Rozwiązanie to miało pomóc im w szybszym uzbieraniu niezbędnej ilości pieniędzy, dzięki którym w końcu mogliby kupić wymarzone mieszkanie lub, według innych źródeł, wybudować dom. Jednocześnie pan Jałowiczor mógłby wrócić szybciej do Polski, a rodzina już wkrótce mogłaby przeprowadzić się do swojego wymarzonego miejsca. Wyjazdy w celach zarobkowych były wówczas powszechne, a jako że państwo Jałowiczor mieli przy sobie kochających rodziców, zawsze chętnych do opieki nad wnukami, kwestia opieki nad dziećmi na czas ich nieobecności nie stanowiła problemu. I tak właśnie w roku 1994 na przełomie sierpnia i września Ania i Dominik trafiają pod opiekę babci i dziadka, rodziców swojego ojca, do Simoradza, niewielkiej wsi w gminie Dębowiec na Śląsku Cieszyńskim.
Dzieci rozpoczynają naukę w tamtejszej podstawówce, Ania w czwartej, a Dominik w trzeciej klasie. W Simoradzu mieszkała również ciocia oraz kuzynostwo rodzeństwa, które również uczęszczało do miejscowej szkoły, dzięki czemu dzieci szybciej mogły odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Choć nie było to łatwe, Ania i Dominik przenieśli się do równie kochającego i bezpiecznego domu, jaki wcześniej zapewniali im ich rodzice. Choć w nowej szkole nie znali nikogo, to jednak obecność bliskiej rodziny dodawała im otuchy, a wizja szybkiego powrotu mamy i taty napawała nadzieją. Dużą zaletę nauki w nowej szkole stanowiło również to, że babcia rodzeństwa była w niej zatrudniona jako woźna, a choć odległość między placówką a domem dziadków wynosiła zaledwie 1 kilometr, Ania i Dominik często wożeni byli tam samochodem. Choć państwo Jałowiczor nieczęsto odwiedzali Polskę, to pan Bolesław zdecydował się odwiedzić swoją rodzinę w grudniu, w Boże Narodzenie. Spędził więc święta wraz ze swoimi dziećmi, co dla wszystkich było dużym powodem do radości. Stęsknione rodzeństwo nie opuszczało taty na krok, jednak tuż po Nowym Roku mężczyzna musiał wrócić do pracy we Francji. Przenieśmy się teraz do 24 stycznia 1995 roku. Był to jeden z cieplejszych wtorków, temperatura na zewnątrz wynosiła około 0 stopni, przez co wiejskie ścieżki były pełne błota i kałuż. Tego dnia rano, jak zwykle, Ania i Dominik udali się na lekcje, a ich babcia do pracy. Ten dzień miał być jednak wyjątkowy, bo na popołudnie w Simoradzu planowany był bal karnawałowy. Dla Ani miała to być zabawa szczególna. Zawsze w przypadku tego typu okazji mama ładnie ją ubierała, zazwyczaj w sukienki, czesała jej włosy, ozdabiała je kokardkami. Tym razem jednak pani Krystyny nie było obok. Dziesięciolatka ubrała więc się sama w półgolf i getry i udała się do szkoły. Nie do końca wiadomo, jak dziewczynka bawiła się na szkolnej zabawie oraz jak wyglądał jej przebieg, jednak po czasie jej szkolne koleżanki i koledzy twierdzą, że nie była ona w najlepszym humorze. Według nich była znudzona, chciała szybciej wracać do domu, często wyglądała przez okno. Pojawiają się również także głosy sprzeczne, według których Ania bawiła się znakomicie i przez całe popołudnie miała dobry humor. Jeszcze inni świadkowie zwrócili uwagę na rzekome zdenerwowanie dziewczynki, która ponoć w trakcie całej zabawy miała wyglądać przez okno i nerwowo przygryzać wisiorek.
Informacje te, choć zostały zdementowane, często jednak pojawiają się w mediach. Kwestia wisiorka została szybko wykluczona, bowiem tego dnia dziewczynka nie miała go na sobie. To pokazuje, jak z pozoru nieistotny szczegół jest dokładnie badany przez śledczych, bo wszystko to, co pozornie może nic nie oznaczać, czasami stanowi dowód w sprawie. Planowo szkolna zabawa miała zakończyć się o godzinie 20, jednak Ania wraz ze swoim kolegą Jackiem postanowili wyjść z niej 10 minut wcześniej, o godzinie 19:50. O godzinie 20, w dodatku w środku zimy, na zewnątrz jest już całkowicie ciemno. Zastanawia mnie więc również to, że dzieci nikt nie odebrał. Choć można to tłumaczyć tym, że do domu dziadków Ania nie miała daleko i myślę też, że w latach 90. nieco inaczej patrzono na samotne powroty dzieci do domu, szczególnie jeżeli chodzi o takie mniejsze miejscowości czy wsie, w których każdy zna każdego. W jednym ze źródeł znalazłam jednak informację, że babcia Ani jeszcze przed wyjściem dziewczynki z domu zapewniła ją, że o godzinie 20 odbierze ją ze szkoły. Ania miała jednak przekonać swoją babcię, że wróci do domu sama. Ania i Jacek w drogę powrotną do domu ruszyli przez wąską, wydeptaną ścieżkę, która spod szkoły prowadziła do ulicy Krętej. Tam też się rozstali, a z tego miejsca do domu dziadków Ani pozostało zaledwie kilkaset metrów. Nie do końca jednak można ustalić drogę, jaką wybrała dziewczynka. Mogła bowiem albo okrążyć staw, albo ruszyć przez tymczasowy wał pozwalający przejść pośrodku zbiornika wodnego. Niezależnie jednak od tego, Ania powinna dotrzeć do skrzyżowania ulicy Krętej z ulicą Zacisze i udać się jedną z nich. Jak po latach wspomina Dominik Jałowiczor, stąd również Ania mogła wybrać dwie drogi. Ulicę Krętą, asfaltową, lub ulicę Zacisze, gruntową. Tę drugą rodzeństwo wybierało wtedy, kiedy na zewnątrz było sucho, a na drodze nie było błota i kałuż. Jak już wspomniałam wcześniej, styczeń 1995 roku był dość deszczowy, można więc przypuszczać, że Ania jednak wybrała drogę asfaltową. Nie jest to jednak pewne. Jak właściwie wszystko, co działo się od czasu rozstania z Jackiem. Ania bowiem nigdy już nie dotarła do domu swoich dziadków. Jacek jest ostatnią znaną osobą, która widziała Anię żywą.
24 stycznia 1995 roku o godzinie 22:15 na komisariacie policji w Skoczewie pani Maria Jałowiczor zgłasza zaginięcie swojej wnuczki. Przekazuje funkcjonariuszom wszystkie ważne informacje, a ci od razu wszczynają akcję poszukiwawczą. Bardzo szybko przybywają na miejsce zaginięcia, jednak nie rejestrują niczego podejrzanego. Kolejnym krokiem policji jest udanie się do Andrychowa, rodzinnej miejscowości Ani, gdzie przesłuchują jej szkolnych znajomych oraz dziadków ze strony mamy, jednak niestety rozmowy te do niczego nie prowadzą. Również przesłuchania dzieci i nauczycieli szkoły w Simoradzu nie wnoszą niczego nowego do śledztwa. W kolejnych dniach w Simoradzu zorganizowano poszukiwania na ogromną skalę, w której brało udział aż 400 osób. Nie byli to tylko policjanci, ale też wszyscy ci, którzy zaangażowali się w sprawę zniknięcia dziesięciolatki. Służby mundurowe przesłuchiwały potencjalnych świadków, sprawdzali posesje, lasy, pola i łąki. 31 stycznia 1995 roku dochodzi do pewnego znaleziska. Mianowicie w stawie w Simoradzu zostają odnalezione zwłoki. Od razu jednak wykluczono, że mogą należeć do Ani, bowiem były to zwłoki osoby dorosłej, jak wkrótce się okazało, pani Heleny, która zaginęła dzień przed Anią, czyli 23 stycznia. Czy można traktować to jako przypadek? Dwie osoby znikają bez śladu dzień po dniu w niewielkiej miejscowości, w której każdy zna każdego. I choć sprawa utonięcia Heleny została uznana za nieszczęśliwy wypadek i zamknięta, to jednak nie wszyscy wierzą w ten nieprawdopodobny zbieg okoliczności. Oficjalnie jednak wykluczono, aby sprawy te były ze sobą powiązane i na nowo skupiono się jedynie na zaginięciu dziesięciolatki. Sprawa zaginięcia Ani Jałowiczor szybko obiegła media. Nie tylko lokalne, ale również ogólnokrajowe. Równolegle z rozpoczęciem śledztwa w sprawie zaginięcia na jaw wyszły fakty, które wprost mrożą krew w żyłach. Zaledwie kilka dni przed zniknięciem dziewczynki pod podstawówką w Simoradzu zjawiło się dwóch podejrzanych mężczyzn, którzy przyglądali się dzieciom, a zwłaszcza dziewczynkom. Poruszali się jasnym samochodem, najprawdopodobniej beżowym, którego model nie został jednak do końca określony. Źródła wskazują na Fiata 125P lub Ładę.
Po kilku dniach wrócili w to samo miejsce, jednak tym razem posunęli się dalej. Zaczepili jedną z dziewczynek, a wobec innych byli bardzo nachalni. Oczywiście dzieci opowiedziały o wydarzeniach swoim rodzicom, żadne z nich jednak nie zgłosiło sprawy na policję. Dopiero po zniknięciu Ani ta z początku zbagatelizowana sprawa przybrała w ich oczach większego znaczenia. Być może dopiero wtedy zrozumieli, jak poważna była to sytuacja i że jej ignorowanie było błędem. Błędem, za który prawdopodobnie zapłaciła niewinna dziesięciolatka. Na podstawie zeznań dzieci sporządzono portrety pamięciowe obu mężczyzn, którzy jednak do dziś nie zostali rozpoznani. Najważniejszym i prawdopodobnie jedynym świadkiem porwania, bo taki właśnie motyw przyjęła policja, jest jedna z mieszkanek Simoradza, która około godziny 20 odwiedziła swoją koleżankę mieszkającą na ulicy Krętej. Spotkały się nieopodal podstawówki, w której właśnie dobiegała końca zabawa karnawałowa. Nagle zauważyły, że w ich stronę pędzi samochód, Łada lub Fiat 125P, który kieruje się w dół ulicy Krętej. Kiedy pierwsza z kobiet chwilę potem wracała do domu, kierując się w tą samą stronę, w którą przed chwilą pędziło auto, nagle usłyszała w oddali krzyk dziecka, głośny trzask zamykanych drzwi oraz pisk opon odjeżdżającego szybko samochodu. Kobieta jest przekonana, że jest to ten sam samochód, który widziała wcześniej. Co istotne, są również inni świadkowie, którzy widzieli pojazd, nikt jednak nie zapamiętał dokładnie jego numerów rejestracyjnych. Z racji tego, że na dworze było ciemno, nie ustalono również jednoznacznie marki oraz koloru samochodu, choć wszyscy świadkowie są zgodni co do tego, że był to właśnie Fiat 125P lub Łada w jasnym kolorze, beżowym, białym lub szarym. Jedyne, co udało się ustalić, to to, że tablice rejestracyjne były koloru czarnego i pochodziły z województwa bielskiego. Istnieje jednak spore prawdopodobieństwo, że nie były one prawdziwe. Według policji mogły być na przykład kradzione. Porywacze z pewnością przygotowali się do uprowadzenia dziecka, istnieje więc mała możliwość, że mogli posłużyć się prawdziwymi numerami rejestracyjnymi.
W tej sprawie szybko pojawił się również wątek porwania dla okupu. W końcu rodzice Ani pracowali za granicą, dobrze więc zarabiali, co mogło dla przestępców stanowić potencjalny motyw porwania. Jednak nigdy w ciągu minionych lat nikt nie zgłosił się z żądaniem okupu. Mało prawdopodobne jest również to, że to właśnie Ania miała być ofiarą porywaczy. Śledczy ustalili, że z dużym prawdopodobieństwem chodziło o porwanie dziewczynki, a jako że okoliczności sprawiły, że to właśnie Ania Jałowiczor zjawiła się w nieodpowiednim miejscu i nieodpowiednim czasie, została porwana. Śledztwo w sprawie zaginięcia zostało umorzone zaledwie po 3 miesiącach z powodu braku śladów. W styczniu tego roku minęło 27 lat od zniknięcia Ani. Jeśli kobieta żyje, ma dziś 37 lat. Jej rodzina nie ustaje w poszukiwaniach. Wciąż tli się w nich nadzieja, że być może ich ukochana córka, wnuczka i siostra wciąż żyje. Pan Dominik, wówczas 9-letni, dziś ma już 36 lat. Mówi o tym, że nigdy nie przestanie szukać swojej siostry. Przez większość życia tkwi w koszmarze, którego nie może przerwać. Od przeszło ćwierćwiecza nie pojawiły się żadne nowe informacje, które pomogłyby rozwiązać sprawę zaginięcia jego siostry. Jednak nadzieję daje to, że kilka lat temu do sprawy powróciło Archiwum X, które na swoim koncie ma już sporo wyjaśnionych po latach zagadek kryminalnych. Świeże spojrzenie na zaginięcie i ponowne przyjrzenie się sprawie może pomóc w wysnuciu nowych wniosków. Być może oznacza to, że sprawa Ani jest bliżej rozwiązania niż kiedykolwiek wcześniej. Również państwo Jałowiczor nie ustają w poszukiwaniach swojej córki. Jednak sprawa ta jest dla nich okrutnie trudna i nie chcą wchodzić w kontakt z mediami. Nie mogą się pogodzić z tragedią, jaka spotkała ich rodzinę, a nieprzychylne głosy internautów nie pomagają w prowadzeniu normalnego życia. Dlatego też trudno znaleźć ich wypowiedzi w sieci. Kontakt z mediami ma jedynie ich syn. Czy Ania Jałowiczor żyje? Dlaczego została porwana? Kim było dwóch mężczyzn, którzy widziani byli przy szkole kilka dni przed jej zaginięciem? Do dziś w sprawie tej więcej jest pytań niż odpowiedzi.
Na końcu przytoczę słowa brata Ani, Dominika. Myślę, że jest mnóstwo osób w Simoradzu, które miały jakąś styczność z Anią w czasie poprzedzającym jej zaginięcie. Które brały udział w zabawie, które ją organizowały. Jak to wszystko wygląda dziś z ich perspektywy? Liczę na to, że wrócą wspomnieniami do tamtych dni, że nie będą trzymać wiedzy dla siebie i pomogą nam. Być może z różnych powodów przed laty nie powiedziały wszystkiego, być może się bały, być może trapią ich wyrzuty sumienia. Mam wielką nadzieję, że wspólnie uda się wyjaśnić sprawę, która od wielu lat ciąży na tej miejscowości. Apeluję o pomoc do mieszkańców Simoradza i wszystkich osób, które mogą rzucić światło na zaginięcie mojej siostry. Jestem po rozmowie z prawnikiem i wiem, że istnieje możliwość złagodzenia ewentualnej odpowiedzialności, jeśli Ani przydarzyło się coś złego, a ktoś miał w tym osobisty udział. Wystarczy tylko trochę dobrej woli.